Drodzy widzowie,
Dzisiaj będziemy przekładać ptaszniki z giełdy.
tak. Dzisiaj jestem...
I będzie krótki wywiad z Mają i ze mną. Będzie odnośnie pająków i straszyków.
A właśnie, siemaneczko. Jaki? No dobra. Ty, to powinno być siemaneczko. Drodzy widzowie, widzimy się na kanale Pająki Kacpra Mai.
Nie, nie ma pająków Kacpra i Mai, tylko nie będzie nazwy. Nie będzie zmieniona nazwa.
Dobra. Więc idziemy do naszego stołu operacyjnego. I
Więc teraz zróbmy tak, potrzebujemy jakiś nożyczek, albo potrzebujemy to odkleić.
ja, ja mogę to odkleić.
Nie, to jest trudno, to jest łatwo odkleić.
Ciekawe w ogóle. Jak będziesz pokazał pająki, to bardziej z boku, ok? Żeby widzowie wszystko widzieli i tyle.
Okej.
Dobra, jeżeli coś, to zajęło nam...
Dobra.
Posłuchajcie, to troszeczkę nam zajęło to, to przygotowanie tych dwóch terrariów, to w ogóle tu ogarnięcie tego mamy, widzicie, mamy tutaj troszeczkę burdel, ale nas to, nas nie, nie obchodzi to, tylko nas obchodzi pająk.
Teraz musimy uważać, żeby ten nhandu chromatus nie spierdzielił.
Kasper, stop, stop! Rękawiczki. No, no rękawiczek nie możesz ubrać, jak zawsze ubierasz to. To, to.
Dobra, musimy go wygonić.
Ale jak? Ym, lepiej załóż rękawiczki, ok? Eee, eee. I tak będziemy zwilżać.
Nie potrzebujemy rękawiczek, nie potrzebujemy rękawiczek.
Do widzenia. Mogę im trochę zwilżyć?
Potem.
Czekaj, to jest... Dobrze. Ale troszeczkę... Nie. Dzięki. Dobra, może być. <clears throat> Ała. W ogóle trzeba je coś też będzie widać, jak je będziemy karmić, bo ja przyjęłam jednego pająka od mojego asystenta. Yy, I to, to uważaj, ta... O! Może trzymaj jedną ten pudełko. O!
To będzie masakra. Czekaj, i pchaj go szczypcem. Szczypcami trzeba pchać.
Daj mi to, daj mi to.
Zapauzuję na chwilę, dobra?
Czekaj, musimy teraz wygonić, wygonić musimy.
Dobra, może być cięcie. O nie.
trzy, dwa, jeden.
Dobra, a jakby co, jakby coś to mamy...
Teraz tak.
Wiem, że mamy tu trochę burdel, ale to, no, no.
Więc teraz tak, teraz musimy go jakoś przegonić.
Ale jak? O nie, ja już widzę. Ja, ja już widzę, co się tu normalnie dzieje, no nie? To jest, to jest... Uważaj, Kacper. Tylko ty to uważaj. O, spokojnie.
Przechyl, Kacper. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. On wyjdzie. Jeszcze bardziej przechyl.
Ja się boję, że on zaraz skoczy na tą kamerę i co? I co? To jest samica czy samiec? Przycisnąć jej nogę szczepioną.
Obniż, Kacper, to. Niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej. O, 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 poczekaj, Maja, poczekaj, czekaj, czekaj. O, o, super, tak.
Teraz dawaj za tyłek ją tam popchnij.
O, no. I teraz jak popchnij.
O, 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 o!
No pięknie.
Widzicie?
Wyczesał włoski parzące.
A widzicie, jakie pająki są mądre?
No, także już operacja wykonana.
Ale jeszcze jest jeden pająk, którego powiem wam, że to jest najładniejszy pająk w naszej kolekcji. Ale pluszak też jest. O nie, to jest pajęczyna.
A gdzie jest to terrarium?
Tam. A gdzie jest przykrywka? Ale mam, ja mam pomysł w sumie. Weź go, złap do pojemnika. Pojemnik włóż tutaj, ale taki przymknięty. Zamkniemy tak, otworzymy i poczekaj.
Ale lepiej to, bo...
Otworzymy to, no i potem wyjmie i popchniesz go, ok? Taki mamy plan. Posłuchajcie, chodzi o to, że jeżeli Kacper złapie tego ptasznika do pudełeczka, to potem go do pudełeczka, to potem go wsadzi po prostu przez to, to pudełko. Przez to wsadzi, no i daj to.
Daj, Maja.
Uważajcie, to będzie hit. To będzie hit wszechczasów. O nie, a on jest szybki? Ja do...
Tak, agresywny jadowity.
No to mamy przechlapane.
Teraz sprawdźmy, jak tam sytuacja wygląda.
Ale musimy, Kacper, Kacper, musimy tą korę usunąć i potem go złapać. To, to, tu masz te...
Daj. Nie ruszaj tego, nie ruszaj tego.
Dobra. Uważaj, Kacper, powoli. Wow, jaki piękny.
Nie ruszaj tego, teraz musimy zrobić to tak.
Musimy zrobić teraz operację. Pokaż całą sytuację tego. Sytuacja... Czekaj, poczekaj, Kacper, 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 patrz. Muszę tak, żebyś mógł ma... Ma... Ojej, najgorzej. Żebyś mógł widzieć i tego pająka, i żeby widzowie widzieli, no. No, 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 no i pomyślałem, no. Ała. Coś mi działa.
Wyciągnij to, Kacper.
No.
Patrz, zobacz, czy tam nie ma pająka.
Uważaj, uważaj, Kacper. Pająk na tym siedzi. Może przegoń go, Kacper, może tu. Najpierw. O, o, o. No i jest teraz agresywny. Zacz.
Szybki raczej ucieka.
Co? O, uważaj, Kacper, idzie do wyjścia. Uważaj, Kacper, Kacper! No i teraz musimy go przegonić znowu na, na, no tutaj.
To może go przechylimy, on pójdzie tamten.
Zróbmy tak, ja mam pomysł. Teraz jest najlepszy pomysł.
Czy może...
Noż.
Nie dmuchajmy na niego, musimy uważać. Tu i teraz.
Przechyl to, nie. Po, po... Kacper, nie.
Kacper!
Czekaj, popatrz. Poczekaj, czekaj, czekaj,
Palce.
Nie przychylaj, nie, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
czekaj, czekaj, czekaj.
Kacper, po co to wyciągasz?
No muszę.
Siedź tu, siedź i się nie ruszaj.
Zróbmy to tak.
O, wystraszył się! To wyjmij, Kacper, teraz tą korę szybko. Tak. O nie.
Nie, nie wyjdzie tak, Kacper. Nie wyjdzie tak. Nie, nie. Ucieknie ci pająk.
Wiem, że będziemy mieli takie burde. Taki bałagan tu. Czekaj.
Nie, tego...
Otwórz tam, otwórz tego, ja położę tam. Otwórz to.
Gdzie?
Tego broplastra, tego. No, i położę tutaj, dobra? Dobra. I teraz zobacz, wystarczy go przechylić i...
Patrzcie, co tu się dzieje.
Nie, nie można, tak, bo może uciec.
U!
Może wtedy się przetransportować, on jest tak szybki, że nie można. Lepiej nie.
Mhm.
Także trzeba, mam pomysł. Zróbmy to tak. Muszę go przegonić na ziemię.
Ale gdzie?
Ja go przykryję.
Ale gdzie?
I go wtedy wpuszczę. Jest dobrze.
Czekaj. Ale musisz go przygonić. Czekaj, mogę wyjąć tą roślinkę.
Nie, nie trzeba. Chociaż wyjmij najlepiej.
Przecież przydaje się gdzieś. Ej, przegoń go na środek.
Odsuń się.
I przykrywaj.
No. I sprawa załatwiona.
Czekaj. Bo to jest to, ta sieć i ona przeszkadza. Mały, ale jadowity. Straszny. O nie, ja nienawidzę takich sytuacji, jak on ci na, ucieknie nawet tu. Ty, ty. Nie!
Odsuń się.
Mamy wszystko pod kontrolą. Na razie. Nikt tego nie wie, co się... O, pięknie. No, Kacper, Kacper!
Uważaj.
Musisz go dać tutaj na wysokość pojemnika.
Ale mam lepszy pomysł. Czekaj. Tak. Przegonię go na chwilę tutaj.
Oj.
Ojej! Jezu, ja się wystraszyłam, że pojemnik z pająkiem wypadł. O!
Zatrzymam na chwilę, dobra?
Nie, nie trzeba.
Cięcie!
To właśnie muszę odpatrzeć, jak to się robi.
Ale też trochę zasłaniasz. To będzie trudne. Na przykrywkę. O.
Nie ruszaj tego.
Ale ty też to, Kacper, zasłaniasz. Ale za, tutaj, z, tutaj chwyć.
No dobra, zróbmy teraz tak. Tak. Oj, dobrze jest. No pięknie.
Czekaj.
Nie ruszaj ty.
No to szybko, Kacper, połóż teraz ten, yy, pokrywkę, znaczy pudełko na niego. Nie, zostaw, on już sobie wejdzie.
Kacper, przesuń się.
I teraz pudełko połóż.
Dobra.
Ale nie rzucaj.
Uważaj, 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 nie, nie, bo mogłeś przyciąć paluchy, nie?
Obnóża.
Jest okej, dobra.
Jest ok? Możecie zobaczyć go z bliska.
Teraz możecie zrobić tutaj, tak wygląda z bliska, o.
Pokaż. Kacper, pokaż.
To jest Poecilotheria Metallica. Piękna bestia.
Bardzo ładna. Jest taka niebieska. Piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor.
Mhm.
Kacper.
Daj, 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 daj.
No ja ci...
Zróbmy to tak.
Ja, Kacper, ja ci tu otwieram i ty operujesz tak.
O, czekać. Teraz zróbmy to tak.
Zakrywam i otwieram.
Mhm.
Ej, tam masz szczypce. Tam masz swoje pałeczki. Kasper, bo wszystko łokciem zasłaniasz. Poczekaj.
Teraz wygonimy go stąd.
Może zmniejsz tutaj, tata. Żeby była na tego wysokość.
Jeszcze go wygoń, no dalej, tam popchnij go.
Zmniejsz, tata, to.
No nie, już dobra, spoko, widać, jest okej. Dobra, wyjmij pudełko.
Szybko, szybko, szybko.
O.
Udana operacja na dwóch pająkach, tylko trzeba teraz. Oczywiście, jak myślicie, co trzeba zrobić? Je nakarmić. Bo co to za pająki bez żywienia? Jak, jak się... Nakarmimy je?
Tak, ja nakarmię.
Poczekaj.
Ty chcesz nakarmić? To proszę bardzo.
Kurde, one się tak... One tak... O kurde, łeb.
Uważaj, bo one są agresywne.
Wiem. Kasper, weź to terrarium. Bierz! Uważaj, zamykaj, zamykaj, zamykaj! Kurde, ja mu spuszczam, po prostu masz. Masz. Wszystko umiem. Kasper, nie otwieraj! Zamknij, przymknij to. Jeżeli zasłaniam, to przepraszam. A może po dwa im dać? Ka-
Nie. No dobra, teraz czas na wywiad.
Kto pierwszy? Czekaj. Z- zatrzymamy cięcie, ogarniemy to biurko i wracamy.
Cięcie.
Start?
Start.
Dobra.
Teraz jak się hoduje mm, straszyki?
Dobra, jeżeli macie straszyka, ja oczywiście nie mam, ale miałam, bo ze starości one zdechły. Jeżeli macie straszyka, to najlepiej, żeby miał jakiś tam papier pod E, no i jak macie ten taki papier toaletowy albo taki normalny, gruby papier, to możecie go użyć, możecie go zwilżyć wodą, położyć na... No powiem wam, że może daj mi na chwilę to. Może być w takim, w takim, w takim może być to terrarium. No, może być to w takim terrarium. No i właśnie kładziecie, czekaj, mogę go użyć? Patrzcie. Ach, nie chcę się go, kurde, otworzyć. A. Otworzysz mi to, Kacper?
Dobrze, już otwieram.
A, no i one jedzą liście tych, ym, nie maliny, tylko liście chyba jeżyn i mogą być z dębu.
Masz.
Jak macie to takie faunarium, to macie, tutaj macie rozłożyć taki papier. No i muszą się wam z liście, liście zmieścić albo dębowca, albo jeżyn. Ym, one tylko to jedzą.
Nie tu.
Jeżeli w ogóle macie jakiś ogródek czy coś, możecie je na lato, na całe lato wypuścić, ale jak już się zaczynać zima, a jak zima
Nie, to nie tu. Tato, to nie tu.
Ja zobaczę, czy to wejdzie, wiesz?
by się zaczęła robić, to po prostu je schowacie, no i dacie do...
Nie wejdzie.
Bo moja ciocia tak robiła, że na przykład ma takiego straszyka, no i ma takiego straszyka, no taki chyba dwa, no i ona wypuściła jednego i on cały czas siedzi na takim jednym liściu.
Myślę, że to będzie tu. To nowe. Tak. Będzie na tym.
Nie, coś nie zabiera połowy, więc może
Jeżeli chcecie się zapytać,
Dobra, okej.
może to tu, co?
Okej.
dlaczego teraz już nie mam modliszek, co się z nimi stało, albo dlaczego już nie mam straszyków, bo modliszki mi zdechły, też ze starości, a straszyki też ze starości. No i jeżeli coś, to one nie piją, możecie im tam pryskać, nawilżać, ale też zwracajcie uwagę, jaką na przykład one muszą mieć na przykład, żeby te liście nie such, nie, no chodzi o to, że jak będziecie je trzymać w cieniu, to te liście nie wyschną, a jeżeli je będziecie trzymać na słońcu, to mogą też przekwitnąć. Ja miałam tak, e, e, pod ręką ma, mia, mieliśmy taki mały kubeczek plastikowy, no i po prostu w tym kubeczku plastikowym była woda i tam było takie nacięcie X-a i tam włożyłam tą wiecie, roślinkę i one tak sobie jadły. Jeżeli coś, to jest sekret. One zjadają je. Yy, powiem wam inaczej. Jeżeli będziecie chcieli mieć te straszyki, to na, narwijcie im na rok, bo one za już w jeden dzień zjadają całe liście. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego ich nie pokazywałam na filmach, bo wtedy nie grałam, ale też pamiętam, jak... Bo wiem, że straszyki mają te takie kolce małe, takie, takie, takie małe. I one są takie, bo one są takimi liściowymi zwierzętami, no owadami i roślinożernymi.
Roślinożernymi.
No i chodzi o to też, że one jakby są fajne, ale jak weźmiecie je na rękę, to może mogą się tu przy skórze, mogą się do skóry przyczepiać i o to chodzi, bo jeżeli też musicie mieć dobre, ale nie, to do mojego pokoju, mój pajączek. Jeżeli <laughs> chcecie wiedzieć, dlaczego teraz mi, ja nie mam straszyków, dlatego, że mam pająki, bo mi się spodobały. Jakoś dziwne, co nie? A teraz lecimy dalej do Kacpra. Cięcie, cięcie.
Okej.
Mów.
Więc yy, pytaj mnie o coś.
Dobra. Y niektórzy mogą też nie wiedzieć, jak pierwszy raz oglądają nasz kanał, to co ile mamy im zwilżać, dawać jeść,
To zależy od gatunku i od wielkości.
a na przykład, no a na przykład jak, co ile trzeba, co ile trzeba na przykład im zmieniać terraria.
Raz na pół roku.
A torf?
Też raz na pół roku.
A jeżeli się pojawi pleśń?
Wtedy też trzeba wymienić, te, wymienić tor. I to natychmiast.
A jak mamy ubrudzony przód terrarium, to co robi?
Czyścimy.
Ale w jaki sposób?
Chusteczkami.
Tak, ale jeżeli od środka tam, gdzie jest pająk.
To o co chodzi?
O to, że jak na przykład, że...
Gdy, jeżeli się nie da ten pająk,
No, jeżeli jest taki bar...
to wtedy trzeba zgonić. To wtedy trzeba albo przeczekać, albo zgonić, aż wyjdzie.
A czy trzeba go złapać do pudełka?
Tak, jeżeli się nie da, to wtedy po prostu zwyczajnie trzeba poczekać chwilkę.
No. A przypomnij, jaki jest najlepszy pająk dla początkujących?
Brachypelma.
Tak?
Nie. To nie jest Brachypelma.
Ale ta dla Brachypelma hamorii.
Tak.
Dobra. Ja, my ją mieliśmy, a mam jakiego ptasznika?
Zwykła. Ty masz?
No.
Acanthoscurria geniculata.
No. Yy, trzeba też... Yy, na co trzeba zwracać uwagę?
Na wilgotność, na to, czy jest najedzona, czy nie.
A co z temperaturą?
Też trzeba dbać, bo to zależy od wilgotności.
A jak to, a jak to zrobić?
Po prostu należy sprawdzać, czy top jest mokry, czy jest suchy.
A, a jeżeli chodzi o to, że yy, jak się załącza maty grzewcze?
A to, zale ja, a to zależy od rodzaju maty grzewczej. Czy gotowa, czy nie gotowa.
A, a, a jaki w ogóle, czy ty byś, jak, chodzi o to, jak w ogóle, jak raz na jak, co ile, co ile pająki mają wylinkę?
Zależy od wielkości.
Hmm.
Od wieku. Bo im starszy, tym rzadziej, im młodszy, tym częściej.
Hmm. A jaki jest twój najstarszy?
Ciężko powiedzieć, chyba poe, poe Tigrina Weseli.
Ten, który jest w tym bardzo wielkim terrarium?
Albo Regalis, jeszcze nie wiadomo. Nie wiadomo, albo to, albo to, nie wiadomo.
Tym, ale w
W tym wielkim, albo w tym małym te dwa. Mam trzy najstarsze.
tym, albo w tych dwóch?
Tak.
A, y, a jakie, jaką, czyli te, te trzy. A jakiego byś bardzo chciał mieć ptasznika?
Na, no, nie wiem, na przykład Caribena versicolor.
A, a jakiego polecasz widzom?
Ale jakim? O co chodzi?
No, je, jeżeli jest już taki doświadczonym hodowcą, czyli na, jak ty.
Dla początkującego. A na przykład Poe.
No.
Albo na przykład Heteroscodra maculata już dla bardzo doświadczonych, który uważamy.
A
Albo Pterinochilus murinus.
Pterinochilus, czyli ten żółty.
Tak, ten ptasznik słoneczny.
No, ten, tak, a w twojej... Czy ja ci zadałam pytanie, jaki jest twój najgroźniejszy?
Tak, nie.
No to jaki jest?
Heteroscodra maculata.
Czyli tego, którego dzisiaj przykładaliśmy.
Nie. Tego, co ostatnio kupiłem na giełdzie.
Czyli jaki to był?
Ptasznik śnieżny.
A, nie ten.
Ten, co jest w faunarium małym. Tylko gdzie ono kurde jest? O, tutaj, o, mogę to pokazać.
Daj.
To jest ten.
Mogę?
No.
A, ten jest najjadowitszy. A jaki jest naj, a, najjadowitszy na świecie?
Ptasznik czy pająk?
Ptasznik.
Nie wiem, trudno stwierdzić.
A,
Jeszcze arachnolodzy nie stwierdzili.
a jeżeli ktoś,
Ale pająk to jest najbardziej jadowity, to węzek brazylijski.
a jeżeli ktoś chce mieć... Dobra. Ostatnie dwa pytania. A jeżeli ktoś chce mieć jakiegoś e, takiego pająka, wiesz, takiego na przykład polskiego, czyli nie ptasznika, tylko normalnego pająka, no to jakiego polecasz?
Tak. Na przykład Araneus diadematus. Krzyżak ogrodowy.
O. Ale wiecie, co robi krzyżak ogrodowy?
Co?
Powiedz.
Sieci.
Nie, ale który to zmieniał kolor?
Żaden.
Nie, tamten, który miał ten zielony taki, wiesz, odwłok, który miał rak.
A, krzyżak zielony to też jest na, na polecany.
No. A jeżeli byście chcieli na przykład... No, a co il... Dobra, ostatnie pytanie. Najtrudniejsze chyba. A czy jeżeli widzowie chcieliby podjąć się wyzwaniu, to to chciałbyś, żeby je podjęli?
Raczej nie.
A dlaczego?
Bo na przykład to może się to skończyć nawet dla nich tragicznie, na przykład taki, żeby kupowali od razu pająk na przykład.
Dobra. Mhm. A jeszcze ostatnie, ostateczne.
No.
Czy łatwo jest przekładać pająki?
Zależy jakie.
Na przykład szybkie, jadowite, jak wysyp.
To trudno. Nie zawsze, czasami nawet uciekają.
To my zapraszamy Was jeszcze na koniec i będziemy kończyć.
Dwa, jeden.
To bardzo Was chcemy, to bardzo Was pozdrawiamy. Chcemy, żebyście zostawili ile łapek w górę.
Trzysta.
Subskrybujcie, wysyłajcie komentarze i jeżeli Wam się spodobało, to możecie nawet przysyłać te filmiki do kolegów, znajomych. To siemanko, cześć, pa pa!
Cześć, papa.